Widzieliśmy wiele przykładów firm, które regularnie tworzyły content, na przykład 150 odcinków, co tydzień, jeden odcinek i nie wyciągały odpowiednich wniosków i odcinek 120 ogląda się tak samo źle jak odcinek 25. Cześć! Dziś porozmawiamy sobie o tym, czy warto budować kanał na YouTube samemu, jakie aspekty wiążą się z budowaniem kanału, jakich umiejętności potrzeba, żeby to zrobić i powiem Wam, jakie są trzy drogi, które można wybrać, żeby po prostu zbudować ten kanał na YouTube. Ja się nazywam Jerzy Łapiński, zarządzam firmą Rebus Films, która od 4 lat buduje kanały na YouTube dla klientów. Mamy ponad 150 milionów odsłon na YouTube, długich form i generalnie dużo statystyk już widzieliśmy. Także zapraszam do materiału. Te trzy drogi rozwoju kanału na YouTube, o których wspomniałem, wyglądają następująco. 1. Robię kanał sam. Wszystkiego się uczę, popełniam sam wszystkie błędy, ponoszę wszystkie inwestycje, ale mam wiedzę i z czasem będzie mi to wychodzić coraz lepiej. 2. Robię to samo, co w punkcie pierwszym, z tą różnicą, że zatrudniam filmowca freelancera i ten filmowiec może mi pomóc ze zdjęciami, może pomóc z montażem, generalnie trochę przyspiesza to proces. A trzecie to zlecenie od samego początku rozwoju kanału zewnętrznej firmie, która się tym zajmuje. Każde z tych rozwiązań ma swoje plusy i minusy, nie ma idealnego dla wszystkich, ale warto dokładnie wiedzieć, co się z tymi drogami wiąże, żeby podjąć świadomą decyzję. Warto się zastanowić, jakie w ogóle kompetencje, skillsy, asety są potrzebne do tego, żeby kanał na YouTubie tworzyć. Zdecydowanie potrzebne są różnego typu umiejętności: strategiczne, analityczne, kreatywne i interpersonalne. Już samo to może nam dać do myślenia, że ciężko, żeby te wszystkie skillsy miała jedna czy dwie osoby. Powiedzmy sobie jeszcze, co składa się na budowanie kanału na YouTubie. Po kolei. Strategia budowy kanału, kreatywne podejście do tworzenia formatów wideo, tworzenie miniaturek, scenariuszy odcinków, przygotowanie się do odcinków, sprzęt filmowy, umiejętność nagrywania filmów odpowiedniej jakości, obsługa kamer, dźwięku, światła, dronów itd. Montaż w taki sposób, żeby ktoś chciał ten film obejrzeć, czyli znając algorytm YouTube'a i to, jak on działa. To bardzo różni się od tego, jak montowane są filmy korporacyjne z eventów, czy jakiekolwiek inne, z którymi firmy miały do tej pory doświadczenie. Obsługa kanału, czyli upload materiałów, opisy, SEO YouTube'owe, robienie porządków, społeczność, menedżowanie w ogóle komentarzy i nawiązywanie relacji z widzami. Z takich technicznych rzeczy jeszcze to na przykład komunikowanie się z YouTube'em w sprawie muzyki, która została użyta do filmów. No i na sam koniec, co najważniejsze, to umiejętność analityki i wyciągania odpowiednich wniosków z danych, które YouTube tam prezentuje. Tych danych jest bardzo dużo, ale umiejętność poruszania się w tym, żeby faktycznie wyciągnąć wnioski i poprawić nasz content, żeby z czasem kanał się rozwijał, no to nie przychodzi z dnia na dzień. Tego się trzeba po prostu nauczyć. Jak widzicie, jest tego sporo. Żeby jedna osoba ogarnęła wszystkie te tematy, to potrzeba naprawdę czasu. A skoro o czasie i zasobach mowa, To właśnie od tego, ile mamy czasu i ile mamy budżetu, zależy to, jaką z tych trzech dróg naturalnie wybierzemy. 1. Robię kanał samemu. Zasadniczym plusem tego rozwiązania można powiedzieć, że są koszty. Zasadniczym minusem jest bardzo duże oddalenie w czasie efektów tej pracy. Ta droga jest długa, ale jest korzystna, dlatego że każdy aspekt pracy nad YouTube'em będziemy szlifowali we własnym zakresie. Nauczymy się tego. I oczywiście, jeżeli mamy horyzont czasowy pół roku czy rok, to nie jest najlepsza droga, bo nie zdążymy się w rok nauczyć wszystkiego tak dobrze, żeby ten YouTube nam przynosił korzyści. Natomiast jeżeli naszą perspektywą jest 5 lat, to sugerowałbym zacząć już dziś i robić to sobie małymi kroczkami i za x lat ta wiedza naprawdę zaprocentuje. Co więcej, my mając tą wiedzę, jesteśmy w stanie dobrze zlecić działania nad poszczególnymi aspektami tej pracy. Natomiast często jest tak, że firmy myślą, że okej, to my sobie zaczniemy sami i zobaczymy, czy to działa po 3 miesiącach. Jeżeli działa, no to będziemy to kontynuowali, a jeżeli nie działa, no to znaczy, że nie działa. Niestety to jest podejście, które jest skazane na porażkę. No to jakie są plusy takiego rozwiązania? Pierwszy już powiedziałem, wiedza. Dwa, to jest oszczędność pieniędzy. Potencjalnie jest to najtańsze rozwiązanie, natomiast i tak wymaga sporych inwestycji na starcie, bo trzeba kupić sprzęt filmowy, trzeba się nauczyć go obsługiwać, trzeba prawdopodobnie przejść jakieś kursy, żeby coś zrozumieć, jak to działa. Natomiast jak już się poniesie te początkowe koszty, to później to już jest dosyć tanie, kosztuje to tylko, tylko i nie tylko nasz czas. I w ten czas się wlicza i zdjęcia, i montaż, i pomysły, i wymyślanie, jak to działa, i oglądanie innych treści, patrzenie na konkurencję. Samo nagranie to jest tylko wisienka na torcie całej pracy, którą trzeba ponieść, żeby stworzyć po prostu dobry content. Nie mając odpowiedniego doświadczenia, nie będziecie od razu w stanie wyciągnąć odpowiednich wniosków, co ten proces nauki i dojścia do tego, nazwijmy to, sukcesu kanału, po prostu bardzo wydłuży. Widzieliśmy wiele przykładów firm, które regularnie tworzyły content, na przykład 150 odcinków co tydzień, jeden odcinek i nie wyciągały odpowiednich wniosków i odcinek 120 ogląda się tak samo źle jak odcinek 25. To jest dramat, bo to jest po prostu stracony czas. Opcja numer 2 to jest zatrudnienie filmowca, który zabierze od nas część zadań. My wymyślamy koncepcję, natomiast filmowiec pomaga nam w samym dniu nagrań i na przykład w montażu tych treści. No, ma to zasadnicze plusy takie, że po pierwsze nie musimy kupować sami sprzętu, bo filmowiec prawdopodobnie będzie miał swój sprzęt. Nie musimy znać się na montażu, na obsłudze programów, mieć szybkiego komputera i tak dalej. Filmowiec powinien za nas ten montaż zrobić. I tu słowem kluczem jest powinien, dlatego że z mojego doświadczenia bardzo mało osób na rynku dobrze rozumie YouTube'a. Nawet ja do mojej firmy, jak robię rekrutację montażystów, to piszę wyraźnie: Montażysta filmów na YouTube, na YouTube, na YouTube. I zgłaszają się ludzie, którzy mają doświadczenie na przykład 15 lat w telewizji, nigdy nie robili YouTube'a i mówią, ale to żaden problem, bo ten YouTube to jest prosty. No, siedzę w tym od 4 lat i wszystko o tym można powiedzieć, ale nie to, że to jest proste. Dlatego to, że macie filmowca, nie zwolni Was z myślenia o tym, jak to powinno być stworzone, jakie dać mu poprawki, jak te montaże zrobić, żeby one były atrakcyjne dla widzów. Tu jeśli chodzi o koszty, no to wiadomo, koszt jest większy niż jakbyście samemu chcieli tworzyć ten content, natomiast finalnie nadal nie jest to tak duży koszt jak zatrudnienie zewnętrznej agencji. Jak to się przekłada na czas rozwoju waszego kanału i dojście do tego poziomu, który was interesuje? Na pewno ten czas odrobinę przyspieszy względem tego, jak byście robili ten kanał samemu. Niestety, ma to też swoje minusy. I tutaj są dwa takie dosyć, dosyć istotne, które ja też widzę z doświadczenia w pracy z filmowcami. Jedno to jest dosyć nieduża wydajność, to znaczy, jeżeli będziemy chcieli robić jeden odcinek w tygodniu, to ta osoba powinna nam zdecydowanie w tym pomóc, ale gdybyśmy chcieli robić dwa odcinki w tygodniu, albo odcinek w tygodniu i 10 shortsów, to już może się zdarzyć, że nasz filmowiec, jak będzie przez tydzień chory albo będzie miał 3 inne zlecenia w międzyczasie, to nie do końca nam dowiezie te terminy. No i to jest niestety ryzyko, które zawsze przy współpracy z freelancerami trzeba brać pod uwagę. Druga kwestia to jest taka stabilność i pewność tego, że rzeczy, na które się umawiamy z takim filmowcem, się faktycznie wydarzą. Często jest tak, że freelancerzy, żeby żyć na dobrym poziomie, mają bardzo dużo różnych zleceń, więc wy jesteście teraz jednym z jego zleceń i oczywiście jeżeli ma dobrą stawkę i lubi to akurat zlecenie, no to będzie do tego przykładał dużą uwagę, ale jeżeli okaże się, że ma 3 inne zlecenia, które są lepiej płatne, ciekawsze, albo nagle mu się trafi wyjazd, 2 tygodnie zdjęciowe w ciepłe kraje i to będzie super okazja dla niego, no to musicie liczyć się z tym, że wasz temat zostanie potraktowany z, nazwijmy to, mniejszym zaangażowaniem. I tym samym przechodzimy do punktu trzeciego, czyli zatrudnienie zewnętrznej agencji. Z plusów gigantyczna oszczędność czasu. To, co jesteście w stanie z zewnętrzną agencją, która się na tym zna, zrobić w pół roku, sami zrobilibyście, strzelam, że w minimum 2 lata. Dlatego jeżeli ktoś poważnie myśli o rozwoju swojego biznesu, a nie tylko chce traktować ten YouTube jako dodatkową rozrywkę i format dla swoich stałych klientów na przykład, no to warto to rozważyć. Co się z tym wiąże, to też przyspieszenie rozwoju. Jeżeli pracujecie z agencją, która ma bardzo duże doświadczenie, to ta agencja będzie w stanie wyciągnąć Wam dużo szybciej wnioski z rzeczy, które się dzieją i dużo szybciej udoskonalić content, zmienić, rozwinąć. To jest proces, który jest najważniejszy na YouTubie, bo nie jest trudno wymyślić wszystko na początku dobrze, a potem robić to przez 2 lata i nie mieć z tego efektów. Trzeba wymyślić start, trzeba go wdrożyć, trzeba zrobić systemy, potem trzeba wyciągnąć wnioski i zmienić, i zmienić, i zmienić, i zmienić. To tak jak z trenowaniem. Jeżeli weźmiemy jeden trening i będziemy go robić przez 3 lata, to do pewnego czasu tylko będziemy mieli efekty, ale potem efektów już nie będzie. Dlatego trzeba wyciągać wnioski, zmieniać, dopasowywać do sytuacji oraz do osoby, która trenuje, czyli w tym <laughs> wypadku do waszej firmy. Plusem zewnętrznej agencji, która się specjalizuje w jakimś temacie, jest to, że się specjalizuje w tym temacie.
Bro, what are you talking about, man?
Na przykład u nas każda współpraca z nowym klientem zaczyna się od warsztatów kreatywnych, na których my tłumaczymy różne aspekty działania YouTube'a. Robimy to po to, żeby pokazać klientom, że po pierwsze wiemy, co robimy, a po drugie nauczyć ich rozumienia tego YouTube'a już na samym początku współpracy. To powoduje, że klienci lepiej mogą wyciągać wnioski razem z nami i po prostu ten kanał będzie się rozwijał szybciej. To nie chodzi tylko o wnioski. To jest też kwestia tego, jak robić dobry storytelling, jak robić dobry montaż. To jest kwestia też tego, że pracuje tam więcej osób, na przykład, które się zajmują tematem. Czyli jeżeli jeden montażysta złamie nogę albo rękę i nie będzie w stanie montować przez 2 miesiące, to nie stracicie wszystkich swoich pracowników, tylko po prostu tym montażem zajmie się ktoś inny, bo agencja dowozi terminy. Oprócz tego, że zewnętrzna agencja ma kilku montażystów, zazwyczaj jest tak, że pracują w niej ludzie, którzy są kompetentni w jakimś zakresie. To znaczy nie jeden freelancer musi znać się na wszystkim, tylko jest ktoś, kto się specjalizuje na przykład w storytellingu, ktoś się specjalizuje w kolorach, ktoś się specjalizuje w dźwięku, ktoś się specjalizuje w strategii rozwoju kanału na YouTubie, ktoś jest w stanie dobrze wyczuć nastroje społeczności w komentarzach i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko kompetencje, które są potrzebne, ale one są rozproszone po kilku osobach, co powoduje, że każdy może się zajmować lepiej tym, na czym się zna, a nie musi się zajmować wszystkim. No i ostatni spory plus to jest to, że na dłuższą metę jest to zdecydowanie oszczędność czasu i pieniędzy firmy, która zdecyduje się na taką współpracę. Dlatego, że dojście do efektów, dzięki którym firma zwiększy swoją sprzedaż, pozyska nowych klientów albo zacznie zarabiać po prostu na YouTubie, to jest po prostu krótszy czas. Wymaga większych inwestycji, no ale efekty są też szybciej. Tutaj minusem zdecydowanie jest to, że to jest największy koszt na starcie i to jest koszt, który trzeba ponosić regularnie przez dłuższy okres czasu. Natomiast tutaj szansa na to, że te efekty się pojawią, jest dramatycznie wyższa niż w poprzednich przypadkach. Drugim minusem tego typu współpracy jest brak własnego know-how. To znaczy, jeżeli okaże się na przykład po roku takiej współpracy, że nie będziecie chcieli z tą firmą dalej współpracować, to okazuje się, że wy o tym YouTubie nie wiecie tak dużo, jakbyście potrzebowali wiedzieć, żeby robić to dobrze samemu na tym samym poziomie. Czyli nadal, mimo tego, że zatrudniacie zewnętrzną firmę, warto się tym tematem interesować, po to, żeby po prostu lepiej wiedzieć, co się dzieje i lepiej nadawać też kierunki rozwoju kanału dla swojego własnego biznesu. A kto powinien wybrać jakąś z tych ścieżek? Jeżeli chcesz robić swój własny kanał, moim zdaniem rób go samemu. Na początku skorzystaj z wiedzy, która jest dostępna na YouTubie, skorzystaj być może nawet ze szkolenia z taką firmą jak nasza, ale rób ten kanał samemu, rozwiń go do pewnej wielkości, gdzie zobaczysz, że potrzebujesz pomocy, I wtedy poszukaj freelancera albo zwróć się do agencji. Natomiast to, czego się nauczysz w międzyczasie dla swojego własnego kanału, to jest bardzo dobra wiedza i ona naprawdę jest potrzebna i będzie procentować przez dalsze lata rozwoju kanału. Jeżeli masz własną firmę i masz trochę więcej budżetu niż czasu na to, żeby robić YouTube'a samemu, to skorzystaj z konsultacji zewnętrznej agencji u ludzi, którzy się na tym temacie znają. Dzięki temu zyskasz co najmniej pół roku popełniania błędów we własnym zakresie już na samym starcie. A jeżeli potrzebujesz najszybszych możliwych efektów, to powinieneś zwrócić się do agencji. Natomiast weź pod uwagę, że firma taka jak nasza ma długi horyzont czasowy. My nie zagwarantujemy, że w 3 miesiące osiągniemy nie wiadomo jaki sukces, tylko jesteśmy w stanie Ci obiecać, że za rok od rozpoczęcia współpracy ten kanał będzie rozwinięty w takim stopniu, który będzie odpowiadał naszym pierwotnym założeniom. Jeżeli ktoś obieca Ci sukces w miesiąc, 2 czy 3, to generalnie z mojej perspektywy nie wie, co robi, nie ma doświadczenia i po prostu chce Cię oszukać. Są agencje, którym zależy na tym, żeby pozyskać klienta na 3 miesiące na przykład i go utrzymać, a potem powiedzieć, no dobra, nie udało się i trudno, bo taki mają model działania i to widzieliśmy niestety na rynku. W naszym przypadku jest to długi horyzont czasowy, my mamy samych stałych klientów i tak lubimy pracować, bo lubimy mieć efekty. Podsumowując, niezależnie od tego, którą drogę wybierzecie, ja bym sugerował i tak uczyć się tego tematu, interesować się, patrzeć, jakie są trendy, obserwować konkurencję, zobaczyć, co nowego na YouTubie, bo nawet jeżeli będziecie zlecać tą pracę komuś innemu, to będziecie mieli lepszą świadomość tego, faktycznie co się dzieje i jak ten cały proces działa. Jeżeli ten materiał był dla Was interesujący lub macie jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach, a jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, zasubskrybujcie. Cześć, dzięki za uwagę.